Nie wiem, ilu z Państwa było w tym miejscu, gdzie te śmieci się znajdują. Ja tam jestem regularnie. Wiecie Państwo, że to miejsce jest ogólnodostępne, tam można wejść i nikt tego nie chroni? Wiecie, że to w każdym momencie może spłonąć, w każdym momencie może zostać rozrzucone.
Odpady jak były na składowisku, tak są. No i może za niedługo będziemy świętowali 10. rocznicę, kiedy ta sprawa została podjęta.
Apel o analogicznej treści został już przez Radę przyjęty 17 października ubiegłego roku. Został on wówczas przekazany zgodnie z wolą Rady Miasta, wyrażoną w paragrafie drugim, prezesowi Rady Ministrów, ministrowi klimatu i środowiska oraz do wiadomości wojewodzie śląskiemu i parlamentarzystom z okręgu wyborczego obejmującego Gliwice.
Nie ma reakcji ministerstwa w sprawie zmian w przepisach prawa. Gdyby w tych przepisach prawa wszystko było dobrze, to problem już dawno można byłoby rozwiązać.
Przypominam, że zarówno Dojazdowa, jak i Cmentarna to jest problem od 2018 roku. I pytanie, co się od tego czasu zdarzyło.
Opiniując negatywnie treść przedstawionego projektu, podkreślam, że od początku kadencji pani prezydent nie ustaje w działaniach w celu rozwiązania tego złożonego problemu.
Dla mnie jednak ważniejsze jest to, żeby to zniknęło z Sośnicy jak najszybciej, całkowicie, bez wywożenia tego etapami i dzielenia kto, gdzie, co powinien.
Ja składam wniosek o to, żeby ponownie ten apel przepracować w komisji, tak żeby on był sensowny, nie był pisany na kolanie, na godzinę przed posiedzeniem Rady.
Radni Platformy Obywatelskiej mogli zgłaszać wnioski, mogli prowadzić dyskusję, nikomu nie odbierałem głosu, każdy mógł złożyć propozycję zmiany apelu, propozycję uchwały. Jednak ani pani Gołębiowska, ani pan Pająk nie byli tym zainteresowani. Państwo przychodzą na komisję złożyć podpis i często na tym się ogranicza, do tego się ogranicza państwa praca.
Bardzo bym prosił bez wycieczek osobistych w kwestiach podpisów czy pracy komisji. Jesteśmy przy temacie apelu.
Od kilku lat mamy problem z nielegalnym składowiskiem i niestety wiemy, co się dzieje w innych miastach. Te składowiska płoną prędzej czy później. I to składowisko na Sośnicy, nie chciałbym, żeby tak się stało, ale jeżeli my naprawdę szybko z tym coś nie zrobimy, to ono spłonie po prostu.
Ten apel jest po to, żeby wskazać na to, że jakiś apel trzeba podjąć. Nie, nie, to nie jest dobra droga. Jeśli chcemy konkretnych zmian w przepisach prawa, to ja bardzo chętnie się pod tym podpiszę, ale chcę wiedzieć, o co my apelujemy.
Oczekujemy prostych zmian, czyli takich, które spowodują, że nie trzeba będzie czekać 8 lat, a być może więcej, na likwidację tego typu wysypisk. Takich zmian po prostu od ustawodawcy oczekujemy.
Ciężko jest mieszkańcom przetłumaczyć procedury, kto komu co napisał, kto co odpisał.
Ludzie czekają, mieszkańcy czekają na rozwiązanie problemu i proszę zwrócić na to uwagę, nie tylko procedury są ważne, ale myślę, że człowiek jest tu najważniejszy.
Nie sądziłem, szanowni państwo, że ten apel wywoła tyle dyskusji tutaj na sesji. Nawet w najśmielszych oczekiwaniach nie przypuszczałem.
Nie wydarzyło się teraz nic, co przeszkodziłoby popracować nad tym apelem jeszcze przez miesiąc, tak żeby wszyscy naprawdę z czystym sumieniem mogli go pod tym się podpisać i mieli przeświadczenie, że robią coś dobrego dla mieszkańców, a nie tylko biją pianę.
Szanowna pani radna, nikt tutaj nie bije pijany i nie o pijane tutaj chodzi. Jakby pani powiedziała mieszkańcom Sośnicy, że radni, którzy dzisiaj chcą szybkich działań zmierzających do tego, żeby prawo powodowało, że natychmiast takie wysypiska lub w najkrótszym możliwym czasie były likwidowane, nikt z tych mieszkańców nie powie, że to jest bicie pijany.
Jak mówi pan przewodniczący, że nie zgadza się z tym, że to jest bicie piany, a co to jest innego? To jest zwykłe bicie piany, a ja bym chciała, żebyśmy byli konstruktywni. I absolutnie jestem za tym, żeby bez względu na to, jaki jest rząd, wnosić apele, jeśli nam na czymś zależy, ale musimy powiedzieć, na czym nam zależy. Tak, zależy nam na tym, żeby to trwało szybciej. I co w związku z tym? Jakie proponujemy zmiany? Usiądźmy, zaproponujmy i wspólnie zaapelujmy. Dziękuję.
Zapomniałam w poprzedniej swojej wypowiedzi jeszcze raz zadeklarować chęć współpracy i zaangażowania się z naszej strony, żeby ten apel naprawdę mógł być znacznie lepszy i skuteczniejszy, żebyśmy mogli przygotować dobry dokument, który miałby szansę na powodzenie i raz, że te nieścisłości, dwa to ta ogólnikowość, która tutaj jest, nieodniesienie się do tego, co już przez GIOŚ i ministerstwo przekazało.
Wy państwo mówicie, że apel jest zły, ale nie dajecie nic w zamian. To się nie trzyma, to się nie trzyma razem. Ja zakładam, że jeżeli z czymś się nie zgadzacie, no to dajcie propozycję, wtedy to przegłosujemy, idźmy dalej.
A propos poprawek do różnych uchwał, proszę Państwa, jeśli Państwo zaproponują uchwałę Rady Miasta, że Pegaz ma 3 skrzydła, to jaką poprawkę mamy zgłosić? Że ma 2 i że istnieje. Dziękuję bardzo.
Co o nas myślą w tej chwili właśnie ci, którym na co dzień zagraża to niebezpieczeństwo, że tak trudno nam sformułować apel. Ja jestem przekonany, że to nie jest ostatni apel, który będziemy wysyłać. I jakikolwiek byśmy dzisiaj nie sformułowali, to znajdzie się wśród nas kilka przynajmniej osób, które zawsze niedoskonałości w apelu znajdą.
Ja osobiście uważam więc, żeby wysłać go w tej formie, jak on jest, a już dzisiaj myśleć i pracować nad nowym, bo taki będzie.
Jestem przekonany, że ten apel jest tylko początkiem pracy nad tym, abyśmy ten problem załatwili do końca. I w to głęboko wierzę, że państwo, przewodniczący komisji, zaangażujecie parlamentarzystów, być może media, bo one są też nam potrzebne, być może rady dzielnic, ale jestem przekonany, że ten temat już teraz nie umrze. Może to jest ta wartość dodana dzisiejszej sesji. Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 24 radnych, 13 za, 11 przeciw. Stwierdzam, że Rada Miasta Gliwice przyjęła uchwałę według druku zamiast druku 305.